Cześć, tutaj Bartek, ze mną jest
Mateusz.
i witamy Was po dłuższej przerwie w kolejnym odcinku z naszych projektów. Będzie to odcinek także z wyjaśnieniami. Jak widzicie, zbudowaliśmy tutaj... Mateusz, powiedz, co zbudowaliśmy?
Budowaliśmy bardzo ładny, no może nie za ładny samochód terenowy.
Taki samochód terenowy, myślę, że całkiem spoko wygląda. Masz, Mati, trzymaj. Ja tutaj przejadę i pokażę wam, jak on dokładnie wygląda. A ty, Mateusz, może powiedz mniej więcej, jak on się prezentuje.
No, samochód się ładnie prezentuje. Oczywiście to nie jest dla takich zwykłych ludzików Lego. No właściwie to nie jest dla ludzików. Tylko po prostu tak jakby model.
No tak. Zobaczcie, jaki on jest duży. No i tak naprawdę siedzenia nawet nie ma dla ludzika Lego.
No, praktycznie, no właściwie sami zobaczcie.
Ludzik Lego to przy nim jest maluszek.
No, mały dzidziuś. No właśnie.
Więc tak prezentuje się samochód. Może teraz pokażemy go od dołu, chociaż nie ma tam nic ciekawego. Od dołu samochód prezentuje się tak. Co prawda nie ma tu nic ciekawego. Jest tylko tutaj wydech, który no lepiej prezentuje się, kiedy samochód stoi na kołach. No dobrze, powróćmy więc znowu do pierwotnego, że tak powiem, obrócenia samochodu. Samochód obrócony, wygląda on tak. No to, jak widzicie, ma tu on takie światła, jak to jest u terenowych samochodów.
No to teraz samochód od środka.
Czy ja wiem, co by tu pokazać od środka?
Jak widać, ma duże siedzenie. No i kierownicy żadnej takiej większej nie mieliśmy, więc użyliśmy zwykłej kierownicy.
Tak mniej więcej się prezentuje. Ma tutaj maskę z przodu, ma tu także zderzak terenowy oraz światła.
A z tyłu takie, no, nietypowe światło.
Tak mniej więcej prezentuje się nasz samochód. Teraz krótkie wyjaśnienia. Nie było odcinków, otóż ponieważ tamta kamera nam się popsuła. Zamówiłem nową. Obraz, który teraz widzicie, jest w nowej kamerze. Nagrywa ona w rozdzielczości 1280 na 720, więc jest to HD. Myślę, że jakość jest na pewno lepsza i widać dużo więcej szczegółów. Patrzcie, tutaj na przykład są. Możecie zobaczyć, jakie są obrazki na klockach.
No i dzięki tej kamerze może będziemy mogli wreszcie więcej tych filmów nagrywać.
No właśnie, dlatego była taka długa przerwa, ponieważ no musieliśmy zamówić nową kamerę, a jeszcze musieliśmy szukać.
No, kamerę No to...
No i oczywiście musieliśmy kasę zebrać. No ale zebraliśmy. No i odcinek się pojawił. Tak prezentuje się nasz najnowszy projekt. Muszę wam powiedzieć, że tak naprawdę to ten projekt jest zrobiony w większości przez Mateusza.
No, o, jeszcze coś. Pewnie niektórzy się zastanawiają, skąd wpadłem na taki pomysł. No, może nie wszyscy. Więc długo się naoglądałem filmów o samochodach terenowych, a w końcu wpadłem na zbudowanie takiego.
No właśnie, w większości on go zbudował, ja mu tylko pomogłem w części stylistycznej niektórych rzeczy. Jak widzicie, ma on z tyłu wysokie zawieszenie. Z przodu nieco mniej, ale po prostu nie mogliśmy zrobić większego, ponieważ no po pierwsze trudna by była budowa tego, a po drugie nie wiem, czy to by ładnie wyglądało.
No, jakby to wyglądało.
A więc to był nasz projekt. Odcinek widzę, że nie będzie zbyt długi. Mam nadzieję, że projekt Wam się podobał. Mateusz, chcesz coś przekazać naszym widzom?
Właściwie to nic.
Właśnie, być może także pojawi się nowy Lego recenzja Mateusza z zestawu Chima, jeśli znajdziemy do niego wszystkie części, bo oczywiście musiało się coś zgubić. Więc być może nowe Lego recenzje Mateusza się pojawią. No więc, żegnam się z Wami. Komentujcie,
Lajkujcie.
subskrybujcie. Ja byłem... Ale mam dzisiaj pecha. Ja jestem Bartek i żegnam się z Wami.
A ja, Mateusz, cześć.